Oko Lucyfera. Nie pamiętam, kiedy dokładnie zaczęło się to wszystko. Może był to dzień, w którym pierwszy raz zobaczyłem starą, zakurzoną księgę na strychu dziadków. Była oprawiona w ciemną skórę i zamknięta na kłódkę, której klucz leżał obok, jakby ktoś chciał, żeby ją otworzyć. Na okładce widniał wytarty napis Oculus Luciferi. Naturalnie, jako dziecko ciekawskie i pozbawione wyobraźni, otworzyłem ją. Strony były zapisane drobnym, gotyckim pismem, pełnym dziwnych symboli. Na jednej z pierwszych stron znajdował się rysunek oka. Nie było to zwyczajne oko, źrenica przypominała rozżarzoną węglową grudę, a wokół tęczówki biegły drobne, splątane żyłki, przypominające pajęczą sieć. Pod spodem widniał tekst. Oko Lucyfera widzi wszystko. Nie spojrzy na ciebie, jeśli ty nie spojrzysz na nie. Zignorowałem ostrzeżenie, choć poczułem dziwny dreszcz. Przekartkowałem księgę, trafiając na stronę pełną zagadek i łamigłówek. Jedna z nich przyciągnęła moją uwagę. Jeśli znajdziesz klucz w cieniu światła, oko otworzy się przed tobą. Nie rozumiałem, co to znaczy, ale coś mnie w tym fascynowało. Przez kolejne dni nie mogłem przestać myśleć o tej księdze. W nocy śniłem o czerwonym oku, które śledziło mnie w ciemności. Za każdym razem, gdy próbowałem spojrzeć w jego kierunku, budziłem się z krzykiem. W końcu ciekawość wzięła górę. Znalazłem starą latarnię dziadka i wróciłem na strych. Księga leżała tam, gdzie ją zostawiłem. Gdy skierowałem światło latarni na stronę z zagadką, zauważyłem coś, czego wcześniej nie widziałem. Drobne litery ukryte w tle. Tworzyły zdanie. Światło odsłania, ale cień prowadzi. Skierowałem latarnię na sufit, tworząc cienie. Na zakurzonej ścianie pojawiła się kolejna wskazówka. Symbol przypominający oko i strzałka prowadząca do kąta pokoju. Tam znalazłem małą, srebrną skrzyneczkę. W środku był pierścień z rubinem, który łudząco przypominał źrenicę oka z rysunku. Nie myśląc wiele, wsunąłem pierścień na palec. Chwila triumfu trwała krótko. Świat wokół mnie zniknął, jakby ktoś zgasił światło. Zostałem sam w czarnej pustce, a przede mną pojawiło się gigantyczne oko, identyczne jak to z księgi.
Patrzyło na mnie. W mojej głowie rozbrzmiał głos. Widzisz mnie, więc teraz i ja widzę ciebie. Każdy twój sekret, każdy twój grzech. Od tamtej chwili wszystko się zmieniło. Gdziekolwiek spojrzę, widzę to oko. Na krawędzi mojego pola widzenia, w odbiciu luster, na ekranie telefonu. Nigdy nie znika, zawsze obserwuję. Nie mogę go zignorować, bo za każdym razem, gdy próbuję, czuję, jak coś ciężkiego osiada na mojej duszy. Kilka dni temu spróbowałem zdjąć pierścień, ale rubin wtopił się w moją skórę. Zniknął, pozostawiając jedynie piekący ślad w kształcie oka. Teraz wiem, że jestem więźniem. Cokolwiek zrobię, Lucyfer patrzy. Ostatniej nocy zasnąłem, myśląc o tym, jak to wszystko zakończyć. Obudziłem się z dziwnym wrażeniem, że coś się zmieniło. W lustrze nie widziałem swojego odbicia, tylko to gigantyczne oko, które uśmiechnęło się, tak, uśmiechnęło, zanim wszystko pogrążyło się w ciemności. Czy to był sen? Nie wiem. Ale gdy piszę te słowa, czuję na sobie czyjś wzrok. Może to ty, który teraz czytasz, poczujesz to samo. Nie odwracaj się. Oko Lucyfera widzi wszystko.